W Biblii są ciała, które po prostu nie pozostały tam, gdzie umarły. Niektórzy zniknęli, inni zmartwychwstali. O niektórych walczyli aniołowie, a niektórzy nawet nie zostali pochowani. To nie jest po prostu dziwne, to jest odkrywcze. Podczas gdy większość ludzi mówi o duszy i niebie, są szczegóły dotyczące fizycznego przeznaczenia Mojżesza, Jezusa, a nawet apostołów, których nikt nie komentuje. Ciała, które Bóg ukrył, ciała, które stały się relikwiami, ciała, które do dziś skrywają tajemnice. Jeśli to podważa fundamenty wiary, to dlatego, że jest w tym coś, co nigdy nie zostało wyjaśnione. W tym filmie dowiesz się, dlaczego Bóg nadal troszczy się o ciała, nawet po śmierci. Przygotuj się, bo Biblia przemówi do ciebie jak nigdy dotąd. Zniknięcie ciała Mojżesza nie było przypadkiem. Mojżesz przewodził całemu narodowi, rozmawiał z Bogiem na górze i niósł tablicę prawa, a mimo to nie miał nawet nagrobka. To sam Bóg go pochował. Nie było to na publicznym placu, ani w miejscu honorowym. Było to z dala od ludzkich oczu, bez świadków, bez świec, bez kwiatów. Jedyna odnotowana informacja to ta, że do dziś nikt nie wie, gdzie znajduje się jego grób. To nie jest zwykła tajemnica, to jest ochrona. Teraz pomyślcie ze mną. Dlaczego ukryto ciało człowieka tak wiernego, tak obawianego nawet przez faraona? Odpowiedź może leżeć właśnie w bałwochwalstwie, jakie może to wywołać. Gdyby ludzie już teraz zamieniali zwykłe przedmioty w bożki, co zrobiliby z kośćmi człowieka, który widział płonący krzew? Ryzyko było zbyt duże. Grób stałby się sanktuarium. Ciało – relikwia. A uwaga przeniosłaby się z Boga na człowieka. Bóg o tym wiedział i działał wcześniej. Ale jest coś jeszcze bardziej niepokojącego w tym epizodzie. Księga Judy ujawnia, że Archanioł Michał pokłócił się z samym szatanem o ciało Mojżesza. To prawda, to nie było dla narodu, to nie było dla nikogo. Chodziło o ciało, które już było martwe. List Judy 1-9 pokazuje, że materia fizyczna wciąż miała znaczenie duchowe. Co szatan chciał zrobić z tym ciałem? A dlaczego Miguel na to nie pozwolił? Są tam rzeczy wykraczające poza zdrowy rozsądek. Spór pokazuje, że ciało sługi Bożego nie jest tylko jednorazową skorupą. Jest świadkiem. Nosi znamiona, reprezentuje historię. Wróg nie chciał zwłok, chciał ukraść symbol, który te ciała reprezentowały. I dlatego Bóg położył temu kres, nie pozostawiając żadnego śladu. Kiedy ciało staje się przynętą odwracającą uwagę od czci, Bóg odcina do niego dostęp, a on nie negocjuje takich rzeczy. To także ujawnia coś ważnego na temat sposobu, w jaki niebo traktuje ciała swoich ludzi. Nawet po śmierci istnieje opieka, zamiar. Mojżesz nie miał zwyczajnego końca, ponieważ jego życie również nie było zwyczajne. Jego ciało nie mogło ulec zepsuciu, ani fizycznemu, ani duchowemu.
Może dlatego, że pewnego dnia otrzyma rolę, której nikt się nie spodziewał. I rzeczywiście pojawia się ponownie na górze przemienienia, u boku Eliasza. Widzisz, że nic nie dzieje się przypadkiem? A jeśli Bóg ukrył ciało Mojżesza, co mógłby pozostawić odsłoniętym w innych? Czy pozostawiono jakieś widoczne elementy, które miały budować wiarę? A może pokazać, że nawet suche szczątki mogą nadal pełnić jakąś funkcję? Są ciała, które zdają się przezwyciężać upływ czasu. Elizeusz odszedł, ciało się rozpuściło, posługa zdawała się dobiegać końca, pozostały tylko kości. A jednak kiedy wrzucili martwego człowieka do grobu, to, co się wydarzyło, nie miało żadnego sensu. Ciało dotknęło szczątków Elizeusza i powróciło do życia. Bez słów, bez modlitwy, bez świadków wiary. Wystarczył kontakt z resztkami proroka, aby uruchomić coś, czego nikt się nie spodziewał. To nie była magia, to nie był rytuał, to było dziedzictwo. Elizeusz niósł coś, co nie kończyło się śmiercią. Namaszczenie tak gęste, że przetrwało upływ czasu i pozostało w kościach. Nie zdarza się to każdemu. To rzadkie, to dziwne i to jest zupełnie nielogiczne, a jednak jest to zapisane w drugiej Księdze Królewskiej 13:21. Bez żadnych wymówek. Moc Boża nie odeszła wraz z nim. Zostało, pozostało w kości, pozostało w tyle. Było to jak ciche przesłanie dla tych, którzy sądzą, że wszystko się kończy, gdy ciało przestaje działać. A co najbardziej imponujące, nikt tego cudu nie zaplanował. W pośpiechu wrzucili ciało zabitego do środka, gdyż zbliżała się grupa wrogów. To była rozpacz, improwizacja, a jednak życie wzięło górę nad śmiercią. To pokazuje, że czasami cud nie wymaga pięknej oprawy ani odpowiedniej modlitwy. Czasem po prostu potrzeba celu, a gdy cel zakorzeni się w ciele wiernego człowieka, nawet suche kości są mu posłuszne. Tego typu widoki powodują dyskomfort, bo jeśli kości Elizeusza miały moc, co innego mógł uczynić Bóg z zapomnianymi ciałami? Czy ludzkie ciało może nadal być narzędziem po śmierci? Biblia nie mówi, że było to częste zjawisko, ale nie powiedział też, że był jedyny. Pokazuje to, że dla Boga ciało nie jest duchowym śmieciem. Jest to kontynuacja misji, a misja, gdy jest prawdziwa, nie kończy się w grobie. A jeśli kości Elizeusza przywracają życie komuś, czego można oczekiwać od ciała kogoś, kto pokonał śmierć? Ponieważ w Biblii jest grób, który również był pusty, ale z jeszcze ważniejszego powodu. Powód, który dzieli kalendarze, historie, a nawet serca.
Ciało, które nie tylko zmartwychwstało, ale i zniknęło. A najbardziej intrygujące jest to, co to zniknięcie nadal oznacza dla tych, którzy wierzą. Spośród wszystkich ciał, które przeszły przez ziemię, tylko jednego nigdy nie odnaleziono. Jezus umarł, owinięto go w płótna, złożono w nowym grobie, zapieczętowano kamieniem i strzegli żołnierze, ale trzeciego dnia nic nie było tam, gdzie powinno. Tkanina pozostała, kamień wyszedł, ciała nie ma. Nie było żadnych śladów walki, kradzieży, ani śladu oszustwa. Po prostu pustka, której echo było głośniejsze niż jakikolwiek ludzki głos. I jeden szczegół. Szalik zakrywający jej twarz był złożony. To nie była nieostrożność, to była wiadomość. W kontekście kultury żydowskiej złożona chusteczka symbolizowała intencję powrotu. A Jezus nie pozostawił po sobie żadnego bałaganu, żadnego śladu zniszczenia. Pozostawił zamówienie, zostawił znak. Pozostawiono miejsce na wiarę. Ta nieobecność nie była końcem, była początkiem. Ciało, które zostało zmiażdżone na krzyżu, przemienione w Getsemani, rozdarte włócznią, teraz żyło. Ale nie chodziło tylko o duchowość. To było w rzeczywistości, w kontakcie, w realnej obecności. Jan pobiegł do grobu i zobaczył. Pedro wszedł i był w szoku. Maria płakała, aż usłyszała głos wołający ją po imieniu. A nawet mając dowody, byli ludzie wątpiący. Tomasz na przykład uwierzył tylko wtedy, gdy mógł dotknąć. Ale zmartwychwstanie nie miało na celu jedynie udowodnienia czegoś. Miało to być zainaugurowaniem pewnej rzeczywistości. Nowe stworzenie. Ciało, które pokonało śmierć w sposób, w jaki nie udało się to żadnemu innemu. Nie została reaktywowana. To było gloryfikowane. Ta gloryfikacja zmienia wszystko. Gdyby bowiem Jezus powrócił do życia w tym samym stanie, w jakim umarł, byłby to jedynie cud. Ale On powrócił inny, niedościgniony. Potrafi przechodzić przez drzwi, a także jeść ryby. O chodzeniu z uczniami, ale także o wznoszeniu się na wyżyny. Jego zmartwychwstanie nie było zwykłym powrotem, było przedsmakiem tego, co czeka tych, którzy wierzą. I to na nowo definiuje wartość ludzkiego ciała, bo jeśli Bóg wskrzesił swoje, to nie zmarnuje też naszego. Potwierdza to list do Rzymian 8:1-1. A jeśli duch tego, który wskrzesił Jezusa z martwych, mieszka w was, to i On ożywi wasze śmiertelne ciała. Innymi słowy, plan zbawienia obejmuje ciało. Nie tak jak jest, ale jak to będzie. A jeśli ciało Chrystusa nie pozostało w grobie, co można powiedzieć o ciałach, które nigdy nie zaznały smaku śmierci?
Ciała, które nie zostały pochowane, lecz porwane na oczach ludzi. Biblia nie pozostawia wątpliwości. Nie wszyscy mieli oczekiwany koniec. Niektórzy w ogóle nie widzieli grobu. Enoch chodził z Bogiem i nagle przestał istnieć. Nie ma mowy o chorobie, starości ani tragedii. Mówi się jedynie, że Bóg go zabrał. Rodzaju 5:24. Ciche, lecz pełne celu zniknięcie. Ciało, które po prostu przestało zamieszkiwać ziemię, nie przechodząc przez normalny cykl śmierci. Już samo to obala sporą część płytkiej teologii. Ale Eliasz był inny, nie odszedł cicho. Został on porwany w wichrze na oczach Elizeusza, na ognistym rydwanie i na płonących koniach. 2 Królów 12:1. Scena, która wydaje się być wyjęta z filmu, ale napisana jest z taką samą naturalnością, z jaką opowiada się o ślubie czy wojnie. Eliasz nie został pochowany, nie było grobu. Jego ciało zostało pochłonięte przez coś, czego ludzkie oko ledwo mogło śledzić. A co z Elizeuszem? Zachował płaszcz i z uderzeniem. Co Bóg chciał przez to pokazać? Być może ciało może być również narzędziem honoru, a nie tylko cierpienia. Że są ludzie, których misja jest tak ściśle związana z niebem, że nawet śmierć nie ma prawa ich dotknąć. A jeśli Mojżesz ukrył swoje ciało, to Enoch i Eliasz nawet nie pozostawili po sobie zwłok. Niebo po prostu rościło sobie prawo do tego, co należało do niego. Nie jest to duchowa przesada. To znak, że istnieją wyjątki wskazujące na coś większego. A dlaczego tylko te dwie? Jeden żył przed potopem, drugi przed proroczą ciszą. Oba w przejściach. Oboje dźwigają ciężar ogłaszania, konfrontowania i reprezentowania nieba. Może to wyglądać na zbieg okoliczności, ale to właśnie oni pojawiają się z Jezusem w chwili przemienienia. Mojżesz, który umarł, Eliasz, który został zabrany, Enoch, wymieniony w Nowym Testamencie jako wzór wiary. Wszyscy żywi, wszystkie aktywne. O wszystkich z nich wspomniano nawet po wiekach. Ten subtelny wzór otwiera przestrzeń na jeszcze głębszą refleksję. Jeśli są ciała, które Bóg ukrywa, inne, które uwielbia, a jeszcze inne zabiera, to fizyczne przeznaczenie tych, którzy Mu służą, nie jest formułą. To suwerenny wybór, znak, przypomnienie, że nawet na końcu Bóg traktuje każdą historię wyjątkowo. A może pozwoliło to pewnym ciałom pozostać widocznymi właśnie po to, aby nigdy nie zostały zapomniane, jak na przykład szczątki apostołów, których szczątki nie zniknęły, lecz zostały rozproszone po całym świecie. Głosili kazania, uzdrawiali, byli prześladowani, chłostani, więzieni i zabijani. Jednak apostołowie nie zaznali spokoju nawet po śmierci.
Ich ciała przeszukiwano, przechowywano, transportowano, a nawet dzielono. Piotr zostałby ukrzyżowany głową w dół. Podobno jego szczątki znajdują się pod Bazyliką Świętego Piotra w Watykanie. Mówi się, że Jakub, syn Zebedeusza, został zabrany do Hiszpanii, gdzie nad jego domniemanym grobem zbudowano katedrę. A Tomas? Uważa się, że zmarł w Indiach. Do dziś w kościołach w Europie i na Wschodzie znajdują się fragmenty przypisywane jego osobie. Wszystko to byłoby jedynie historyczną ciekawostką, gdyby nie fakt, że szczątki te stały się obiektami czci. Fragmenty kości zaczęto traktować jako święte relikwie. Tysiące ludzi odbywa pielgrzymki, aby zobaczyć żebro, kość udową czy kawałek czaszki. I w ten sposób wiara wielu ludzi została odżywiona. Ale co to mówi o relacji pomiędzy ciałem i duchowością? Dlaczego Bóg pozwolił, aby kości apostołów zostały rozrzucone niczym cenne przedmioty? Niektórzy widzą w tym sposób na zachowanie spuścizny. Ciała, nawet martwe, nadal dają świadectwo. Są tam, jakby chcieli powiedzieć, oto ktoś, kto umarł za coś, w co wierzył. Z drugiej strony są tacy, którzy zastanawiają się, czy nie odwraca to uwagi od tego, co istotne. Apostołowie przecież nie domagali się czci. Żaden z nich nie zaproponował wystawienia swoich kości. Niemniej jednak ich ciała nie zostały zapomniane. Praktyka ratowania szczątków wywołała również debatę na temat autentyczności. W niektórych przypadkach dwa miejsca twierdzą, że posiadają tę samą kość. I tu właśnie pojawia się ryzyko, że wiara stanie się przesądem. Ale nawet pośród sprzeczności wciąż powraca pytanie, dlaczego ich ciała zostały zachowane z taką starannością? Czy jest w tym coś duchowego, czy to tylko ludzka tradycja? I dlaczego niebo pozwoliło, aby wśród tylu męczenników to właśnie apostołowie mieli swoje ciała uczczone w ten sposób? To, co widzimy za tym wszystkim, to fakt, że Bóg pozwala, aby w pewnych przypadkach ciało nadal mówiło, nawet gdy głos ucichł. Jakby każdy element nosił w sobie żywą pamięć o tym, kim byli. I to może być piękne, aż do momentu, w którym ciało przestaje wskazywać na Boga i zaczyna przyciągać się do siebie. Właśnie w tym miejscu historia wykonała niebezpieczny krok, a to, co kiedyś było wiarą, stało się walką o fragmenty kości, zaschniętą krew i symbole ziemskiej władzy. O que começou como reverência virou mercado. Não demorou muito para que pedaços dos corpos dos apóstolos fossem colocados em relicários de ouro, expostos em templos e disputados por cidades inteiras. Algumas igrejas medievais chegaram a afirmar que tinham dentes, unhas e até gotas do sangue de santos. A fé genuína passou a conviver com o risco do fetiche religioso. E a pergunta que poucos têm coragem de fazer é: Isso ainda aponta para Deus? A verdade é que muitas dessas relíquias foram associadas a milagres. Pessoas relatavam curas, visões, sinais após tocar num osso ou numa veste atribuída a algum apóstolo. Isso gerava comoção, atraía multidões, trazia recursos, mas também acendia outro problema: como provar a autenticidade daquilo? Como saber se aquele fragmento era mesmo de Pedro, ou de João, ou de Tiago? A fé foi sendo misturada com tradição e, em alguns casos, com interesse. Em meio a isso, surgiram casos absurdos, dois locais diferentes alegando possuir o mesmo osso do mesmo apóstolo, relíquias vendidas em troca de favores, terras e influência. Aquilo que deveria lembrar a morte de mártires começou a parecer mais uma forma de controle espiritual. E enquanto isso, o verdadeiro ensino dos apóstolos ia sendo esquecido, ofuscado por peças de marfim, vidro e prata. O corpo virou símbolo, e o símbolo virou ídolo. Mas nem tudo foi manipulação. Há quem tenha se aproximado dessas relíquias com coração sincero, buscando uma conexão real com a fé dos primeiros discípulos. O problema não está necessariamente na relíquia, mas no que ela significa para quem olha. Se ela é ponte, serve. Se vira fim em si mesma, desvia. E quando a fé se ancora em objetos, perde força, porque a fé genuína nunca dependeu de pedaços de ossos, mas de um corpo que venceu a morte. Paulo já alertava sobre isso. Em Colossenses 2,17, ele dizia que certas práticas eram apenas sombras do que viria, mas que o corpo é de Cristo. A adoração de símbolos pode parecer piedosa, mas se afasta da essência. E quando o sagrado vira objeto de barganha ou orgulho, Deus se retira. Ele não divide a glória com relíquias. Ele quer um povo que o adore em espírito e verdade. E talvez por isso, alguns corpos desapareceram completamente da história. Não foram levados para templos, nem disputados por igrejas, simplesmente sumiram. Dziwne jest myśleć, że spośród wszystkich głównych postaci wiary chrześcijańskiej, to właśnie ci najbardziej kochani, śledzeni i najczęściej cytowani mają ciała otoczone ciszą. Paweł, apostoł pogan, który przeżył katastrofy statków, uwięzienie i cesarzy, został stracony w Rzymie, ale nikt nie wie dokładnie, gdzie został pochowany. Istnieją doniesienia, plotki, tradycje, ale nic pewnego. Człowiek, który zaniósł Ewangelię na krańce ziemi, zniknął z historii dokładnie w momencie, gdy jego misja dobiegła końca. Na tej liście znajduje się również Maria, matka Jezusa, a tajemnica, która go otacza, jest być może jeszcze większa. Niektóre tradycje głoszą, że została pochowana w Jerozolimie.
Inni twierdzą, że jej ciało zostało zabrane do nieba z ciałem i duszą podczas wydarzenia zwanego wniebowzięciem. Brak dowodów, bez kości, brak potwierdzonej lokalizacji. Cisza otaczająca ciało Maryi nie wydaje się być wyrazem zapomnienia, lecz raczej szacunku. Być może jest to nawet rodzaj boskiej ochrony. Jan, umiłowany uczeń, który napisał Apokalipsę, żył dłużej niż wszyscy inni. Jednak jego śmierć również owiana jest mgłą. Niektórzy twierdzą, że zmarł w Efezie. Inni twierdzą, że nie umarł. Został po prostu zabrany. Ciekawe jest to, że wskazano jego grób, a potem ogłoszono, że jest pusty. Miejsce, w którym ciało zostało pochowane, ale skąd w tajemniczy sposób zniknęło? Zbieg okoliczności? A może istnieje wzór, który powtarza się u tych, którzy są najbliżej nieba? Te zaginięcia rodzą pytania, które nie chcą zniknąć. Czy ciała te można ukryć w wyniku nadprzyrodzonej interwencji? A może po prostu pochłonął nas czas i historia? Biblia nie podaje szczegółów, ale sama nieobecność ma już swoją wagę. To tak, jakby niebo mówiło: nie potrzebujesz ciała, żeby pamiętać o misji. Albo może ciało nie ukończyło jeszcze swojej podróży, więc nie można go znaleźć. Pozostaje jedynie poczucie, że fizyczne przeznaczenie tych postaci wciąż ma coś do powiedzenia. Ich wiara nie była związana z ziemią, nie ma nawet ich szczątków. Odeszli nie jako ktoś, o kim zapomniano, ale jako ktoś, kto wciąż jest zachowywany. A co najciekawsze, ci, którzy zniknęli, nie byli bałwochwalcami. Nie zamieniono ich w relikwie, nie zamieniły się w eksponaty w świętych gablotach. Oni po prostu pozwalają, aby cisza mówiła za nich, a ta cisza wskazuje na coś większego. Plan, który nadal obejmuje ciało w wieczności. Od samego początku Bóg nigdy nie traktował ciała jako czegoś jednorazowego. Ukształtował człowieka z prochu, tchnął w niego i nazwał go bardzo dobrym. Ciało nie jest wypadkiem duszy, ani chwilowym ciężarem. To część planu, do tego stopnia, że Jezus po zmartwychwstaniu powrócił w ciele. I co więcej, z markami. Mógł wrócić bez obrażeń, ale on wolał zachować znaki, jakby chciał powiedzieć, nawet to, co zostało zranione, posłuży ku chwale. Wiara chrześcijańska nie mówi tylko o niebie, mówi także o zmartwychwstaniu. A zmartwychwstanie nie polega na unoszeniu się w postaci ducha, lecz na wznoszeniu się w postaci ciała. W liście do Rzymian 8:1-1 wyraźnie powiedziano, że ten sam duch, który wskrzesił Jezusa z martwych, ożywi nasze śmiertelne ciała. Oznacza to, że obecne ciało jest zalążkiem, umiera, aby mógł narodzić się ktoś inny.
Nieprzekupny, uwielbiony, ale nadal ciało, z kształtem, z tożsamością, z wiecznym celem. Dlatego Bóg troszczy się nawet o to, co jest pogrzebane. Biblia jest pełna znaków tego świadczących. Kości, które odżywają, otwieranie grobów, ludzie, którzy powracają po śmierci, przynosząc coś nowego. Sprawa nie została pominięta, została włączona do odkupienia. To, co widzimy, czego dotykamy, co nosimy w sobie, wszystko to odgrywa rolę, a nawet ból, blizny i ograniczenia, których doświadczamy tutaj, zostaną tam przekształcone w widoczne świadectwo. To wszystko zmienia. Zmienia sposób, w jaki radzimy sobie ze śmiercią, starością i cierpieniem fizycznym, ponieważ nic nie jest daremne, ani zmęczenie ciała, ani o zmaganiach, którym musiał stawić czoła. Bóg zachowuje każdą łzę, każdą bliznę, każde poddanie się dokonane w ciele. To, co dziś wydaje się słabnąć, jutro zostanie uwielbione, a co było pogardzane na ziemi, będzie czczone w niebie. Nic, czego używa Bóg, nie zostaje wyrzucone. Dlatego ukrył ciało Mojżesza, zachował ciało Jezusa, zabrał Eliasza do chwały i pozwolił, aby apostołowie byli pamiętani nawet przez ich kości. Ponieważ ciało jest czymś więcej niż tylko mięsem, jest żywą pamięcią o tych, którzy się oddali. To znak, że Bóg nie zbawia tylko duszy, On przemienia całość, a ta transformacja już się rozpoczęła, nawet jeśli nikt nie widzi, nawet jeśli jest zakopane, nawet jeśli zostanie zapomniane, bo dla Boga nawet to, co zgniło na ziemi, może zmartwychwstać w chwale.